Z serii Skrzydła. W poprzednim odcinku.
Last week on Wings. Joey, is everything okay with the business?
Joe, wszystko w porządku z firmą?
Sure.
Jasne, skąd to niedorzeczne pytanie?
Yeah. Well, why would you ask a crazy question like that?
Joe, Joe, samolot zniknął.
And why would the bank repossess our plane?
Dlaczego bank zajął nam samolot?
We missed one lousy payment.
Zalegamy tylko z jedną płatnością.
It wasn't just one.
Nie tylko jedną.
Well, h- how many payments did we miss?
A z iloma?
Three.
Z trzema.
Well, why didn't you tell me we missed three payments?
Dlaczego nie powiedziałeś, że zalegamy z trzema płatnościami?
All right, it was eight.
Dobra, z ośmioma.
If we could just find a way to pump a little cash into the airline, we'd get us on our feet again.
Gdybym tylko mógł wpompować trochę pieniędzy do firmy.
Right, we need a cash pumper.
Jasne, potrzebujemy pompki.
Maybe I could find a financial broker.
Może poszukać kogoś, kto dałby nam po cichu namiary na jakichś inwestorów.
You know, a guy who could hook us up with some investors.
Jasne, potrzebujemy cichodajki.
Right, we need a hooker. Gentlemen, let's cut through the guano.
Panowie, darujmy sobie bzdety.
We all know the reason I'm here is because you guys are in the dumper.
Wszyscy wiemy, że jestem tu dlatego, że robicie bokami.
So just uh, how much were you thinking of investing?
Ile zamierza pan zainwestować?
Gentlemen, I don't invest in companies.
Ja nie inwestuję w firmy, ja je wykupuję.
I buy them. Well, Clayton just bought himself an airline.
Wygląda na to, że Clayton kupił sobie linię lotniczą.
Joe and Brian Hackett, this is my son, Cord.
To jest mój syn Cord.
He's just out of school.
Właśnie skończył studia.
Hey, how you doing? Cord's going to be running Sandpiper.
Cord będzie prowadził Sandpiper Air. To wasz nowy szef.
He's your new boss. Now, what qualifies you to run this airline?
Jakie masz kwalifikacje, żeby prowadzić tę linię?
Okay, that's a good question.
Dobre pytanie. To cholernie dobre pytanie.
It's a really good question.
Kto odpowie?
Anybody? What's the problem? We wait. Okay, okay, look, I'm very sorry for the delay.
Bardzo przepraszamy za opóźnienie.
If you could just be patient, we'll be with you in just a few more minutes, okay?
Proszę dać nam jeszcze kilka minut.
So did you track down the little weasel?
Znalazłaś go?
No, I've been calling Cord's hotel all morning.
Dzwonię do hotelu, ale nie odpowiada.
There's no answer.
Nie mogę polecieć bez paliwa, a tylko Cord ma prawo podpisu.
Plane. I can't take off without fuel. Cord's the only one who can sign for it. You know, these people depend on us.
Ci ludzie polegają na nas.
The most important thing we have is our relationship with our customers.
Największym atutem tej linii jest nasza więź z klientami.
Excuse me.
Przepraszam.
Yes, just sit down, Grandma. We'll be with you when we're ready.
Nie teraz, babciu. Joe, co robimy?
Joe, what are we going to do?
Oh, there's nothing we can't do.
Odwołaj ten cholerny lot.
Cancel the damn flight.
Sandpiper Air z przykrością odwołuje ten cholerny lot.
Sandpiper regrets to inform you that we are canceling the damn flight.
Helen, do you believe this? I'm gonna kill that Cord.
Zabiję Corda.
He's been here one day, he's ruining the business.
Jest tu jeden dzień i już rujnuje biznes.
Joe, you have got to relax.
Uspokój się.
You're becoming obsessed with that kid taking over your company.
Dostajesz obsesji na punkcie firmy i tego dzieciaka.
It's interfering with our personal life.
To się odbija na naszym prywatnym życiu.
What are you talking about?
O czym ty mówisz?
Well, let's just say when a woman is having sex with her husband, the last thing she wants to hear is him screaming, "How the hell do I get out of this position?"
Kiedy kobieta uprawia seks ze swoim mężem, ostatnie co chce usłyszeć to okrzyki: jak się mam wygrzebać z tej pozycji?
Hey, Brian, we had to cancel all our flights because we can't find Cord.
Musieliśmy odwołać wszystkie loty.
I don't think we're gonna get a plane in the air today.
Nigdzie nie można znaleźć Corda.
A day off, no pay?
Płatny dzień bez pracy?
I like being an employee.
Lubię być pracownikiem.
Huh? Doesn't this bother you at all?
W ogóle cię to nie rusza?
Are you that apathetic? All right. Hey, listen, Joey, I know it's really hard to accept, but Sandpiper Airlines is no longer our responsibility.
Wiem, że niełatwo ci się z tym pogodzić, ale Sandpiper nie jest już na naszej głowie. Jeśli w firmie jest bajzel, to problem Corda.
So if the airline's a mess, it's Cord's problem. Yeah, and when Sandpiper goes down and we no longer have jobs, whose problem is it then?
Jeśli firma splajtuje i stracimy pracę, to czyj to będzie problem?
Morning, everybody. So, nothing like getting up bright and early on your first day of work, huh?
Nie ma jak wczesna pobudka w pierwszym dniu pracy.
It's two o'clock in the afternoon.
Jest druga po południu, tak?
It is?
A o której fajrant?
Well, what time do we knock off?
Ty musisz być Cord.
Oh, you must be Cord.
A ty?
And you are?
Oh, Helen, Joe's wife.
Helen, żona Joey'ego.
And Joe is?
A Joe to kto?
Me, I'm Joe, one of your pilots.
To ja, jeden z twoich pilotów.
May I have a word with you in my office?
Możemy porozmawiać w moim biurze?
Why, is something wrong?
Coś się stało?
Oh, no, no, of course not.
Nic. Tyle, że musieliśmy odwołać wszystkie loty.
Just we've had to cancel all our flights. We're basically shut down right now.
Praktycznie zwinęliśmy działalność.
Wow, all on my first day.
I to wszystko w mój pierwszy dzień. Jak to się mogło stać, pilocie Joe?
How could this happen, Pilot Joe?
Pozwól, że wyjaśnię ci to obrazowo.
Okay, let me explain this to you with a little visual aid, all right? Imagine that this is the plane, and that this...
Wyobraź sobie, że to jest samolot, a to...
Easy there, Pilot Joe.
Spokojnie, pilocie Joe.
Why don't everybody just sit down?
Usiądźmy i omówmy to przy lunchu.
Let's talk about this over some lunch. Cord, what can I get you?
Co ci podać, Kord?
Oh, nothing, thanks.
Nic.
Somebody left this amazing muffin basket at my hotel.
Ktoś zostawił mi w hotelu wielki kosz babeczek.
<laughs> Totally pigged out.
Obżarłem się jak świnia.
That was just my little way of saying welcome to the Sandpiper family.
Chciałam w ten sposób powitać cię w rodzinie Sandpiper.
<laughs>
Well, that was really nice of you.
To bardzo miłe z twojej strony.
Uh,
uh, Ticket Agent Faye.
Jestem asystentką naziemną Faye.
It was my pleasure.
Gdybyś jeszcze czegoś potrzebował, daj mi znać.
And if there's anything else you need, you just let me know. Uh, dinner reservations, car rental.
Rezerwuję stoliki, wynajmuję samochody.
I do quite a pedicure.
Świetnie robię pedicure.
well, thank you, Ticket Agent Faye.
Dziękuję, asystentko Faye.
Okay, so, enough sitting around.
Dość siedzenia.
What do you say we get some work done?
Zabierajmy się do roboty.
Staff meeting, everybody in my office.
Narada personelu w moim biurze.
It's that way, right?
To tam, prawda?
Uh, yes, it is.
Tak.
And, and that's why you're the boss.
Od razu widać, kto tu jest szefem.
Muffin basket pedicures?
Kosz babeczek? Pedicure?
Uh, hey, I, I'm going which way the wind blows, and right now, Pee-wee is the wind.
Trzeba lecieć z wiatrem, a teraz wieje od krasnala.
Okay, look, I know I've only been here one day, but I've been doing a lot of thinking, and I know exactly what this airline needs.
Wiem, że jestem tu dopiero jeden dzień, ale dużo się zastanawiałem i wiem, co nam jest potrzebne.
What?
Are you ready?
Co takiego? Jesteście gotowi?
A really big idea.
Cholernie dobry plan.
Okay, we're waiting. What's the really big idea?
Co to za plan?
What, what do you mean? The really big idea is the really big idea.
Jak to? Cholernie dobry plan to cholernie dobry plan.
Well, finally, the kind of fresh young thinking this airline's been needing.
Wreszcie ktoś tu wniósł trochę młodzieńczej świeżości myślenia.
What thinking? What's she talking about?
Jakiego myślenia? O czym ona plecie?
You know, that's not a bad idea. A really big idea.
Ten cholernie dobry plan to nie jest zły plan.
What's not a bad idea?
Jaki plan?
A big idea.
Really big.
Dobry plan. Cholernie dobry plan.
Well, I must say I'm very impressed.
Muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem.
This is, this is crazy.
Zaraz stwierdzenie, że się ma cholernie dobry plan, nie stanowi jeszcze cholernie dobrego planu.
Saying you have a really big idea is not a really big idea. Joey, don't dump on him just because he didn't think of it first.
Nie czepiaj się tylko dlatego, że sam na to nie wpadłeś.
Think of what?
Na co?
What is the really big idea?
Co to za cholernie dobry plan?
It seems to me that most of us are already on board with this, Joe.
Wszyscy już złapali.
Uh, on board with what? The really big idea is the really big idea?
Że cholernie dobry plan to cholernie dobry plan?
Well, finally, it's getting through.
Wreszcie dotarło.
Okay, look, you know what? I think we've had a really productive morning, so um, let's just break off into groups and we'll explore this further.
Myślę, że to była całkiem owocna narada. Teraz podzielimy się na grupy i będziemy analizować materiał.
Faye, you're on my team.
Faye, jesteś ze mną.
Oh, you bet I am.
Możesz być pewny.
This, this is insane, the really big idea.
To jakiś absurd. Co to za cholernie dobry plan? Przecież on nic nie powiedział.
How can you be on board? He hasn't said anything.
I'd watch it, Pilot Joe.
Uważaj, pilocie Joe.
Your attitude has been noticed.
Twoja postawa została zauważona.
And thank you for flying Aeromax.
Dziękuję za wybranie Aeromas.
<laughs> Like they had a choice.
Jakby mieli jakiś wybór.
Oh, I love being the only game in town.
Uwielbiam być jedyną partią w mieście.
<laughs> Enjoy it while you can.
Już niedługo.
W- what does that mean, huh?
Co to miało znaczyć?
Ah, you are so naive.
Jakiś ty naiwny.
Don't you know who owns Sandpiper now?
Nie wiesz, kto kupił Sandpiper Air? Wiem, jakiś Clayton.
Yeah, some guy named Clayton.
Edgar Clayton.
Edgar Clayton. Clayton Industries.
Clayton Industries, Transportation, Communication.
Transport, komunikacja.
Crack a Business Week once in a while.
Otwórz czasami Business Week. Nie, nie, nie.
Listen, listen. Edgar Clayton does not take over a company to let it fail.
Edgar Clayton nie przejmuje firm, żeby pozwolić im upaść. Jeśli mianował tego dzieciaka szefem, to znaczy, że ma coś w zanadrzu.
If he put that kid in charge of Sandpiper, trust me, he's up to something.
Hey, I'm not worried. You can't hurt me.
Nic mi nie zrobi.
<laughs>
<laughs> He could have you for breakfast for a year.
Mógłby cię wrąbać na śniadanie. Przez rok.
Excuse me.
Przepraszam, nie znamy się.
We, uh, we haven't met.
Jestem Roy Biggins, prezes Aeromass.
Roy Biggins, C E O of Aeromass.
Aeromass.
Huh. Your competition.
Twojej konkurencji.
Oh, I didn't know we had any competition.
Nie wiedziałem, że mamy konkurencję.
Kinda cocky, aren't you, kid?
Mocny jesteś w gębie.
But do you have the plans to back it up, huh?
Zobaczymy, czy w działaniu.
Oh, you bet he does.
Kort opracował już dobry plan.
Cord's come up with a big idea.
A big idea?
Dobry plan?
Well, a really big idea.
Cholernie dobry plan.
<laughs> so, so, uh, so what's the, what's the really big idea?
Co to za dobry plan?
Oh, well, between you and me, <laughs> I don't have a clue.
Mówiąc między nami, pojęcia nie mam.
Oh, come on, kid.
Co ty kombinujesz?
What are you up to?
Kupujesz nowe samoloty?
You're adding to your fleet?
Wprowadzasz nowe trasy?
Expanding your routes, huh? Oh, no.
O nie, chyba nie prywatne czartery.
It's, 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 it's not private charters, is it?
Private charters, is that a good thing?
Prywatne czartery? Czy to opłacalne? Ty bezduszny draniu.
Oh, you heartless bastard.
Bierzesz się do jedynego sektora, którego nie zdołałem ruszyć.
You put your finger on the one market I haven't been able to crack.
Well, I'll, I'll see you around.
Do miłego. Nie groź mi.
Don't you threaten me. I, I'm not just gonna lay down and roll over, you know.
Nie dam się stąd wygryźć.
You're not the only one around here with really big ideas.
Nie ty jeden masz tu plany.
<laughs> I'm a dead man.
Jestem skończony.
Do you believe this kid, Brian?
Brian, co my zrobimy?
What are we gonna do? Well, he did say we should break off into groups and start working on the big idea, but...
Powiedział, żeby podzielić się na grupy i pracować nad cholernie dobrym planem.
Now, you listen to me, Brian, and I want to be very clear.
Posłuchaj mnie, póki żyję, nie chcę więcej słyszeć słów.
As long as I live, I never want to hear the words really big idea again.
Cholernie dobry plan.
Oh, Joe, I just heard what's a really big idea.
Joe, co to za cholernie dobry plan?
There is no really big idea.
Nie ma żadnego planu. Nie musisz mi mówić, jeśli
Oh, fine. You won't tell me.
I am trying to tell you there is no really big idea.
nie chcesz. Mówię ci, że nie ma żadnego planu.
<laughs> I don't know why he won't get on board with this.
Nie wiem, czemu do niego to nie dociera.
All right, okay, all right.
Dość tego.
Here he is. Cord, my wife wants to know what the really big idea is.
Kort, moja żona chce wiedzieć, co to za cholernie dobry plan.
Now, go on, tell her.
Proszę, powiedz jej.
Tell her the really big idea.
We turn Sandpiper into an exclusive private charter service.
Bierzemy prywatne czartery. To jedyny sektor, którego konkurencja nie zdołała ruszyć.
Huh? Well, it's the one market that our competition hasn't been able to crack.
Wow, I'm impressed.
Robi wrażenie.
Thanks.
Dzięki.
<laughs> Now, if you'll excuse me, I'm gonna go start putting this into motion.
A teraz wybaczcie, idę puścić karuzelę w ruch.
Private charters, that is a great idea.
Prywatne czartery to cholernie dobry plan.
Now, why would you hide that from me?
Dlaczego mi nie powiedziałeś? Bo to nie jest cholernie dobry plan.
Because that is not the really big idea. He said that the big idea was the really big idea.
Powiedział, że cholernie dobry plan to cholernie dobry plan.
Um, Joe, honey, now you're not making any sense.
Joe, gadasz od rzeczy.
Well, I'm not making sense.
Ja? To on gada od rzeczy.
He's the one that's not making sense.
On nie wie, o czym mówi.
He doesn't know what the hell he's talking about. Right, Brian?
Prawda, Brian?
Right, right, right.
You know, your attitude has stunk from the get-go.
Wiesz, twoja postawa od początku była do bani.
So just come in here, sit down, and relax.
Usiądź i odpręż się. Wszystko będzie dobrze.
Everything's gonna be just fine.
Joe, Joe, are you okay?
Joe, czy już ci lepiej?
It was nothing.
Nic się nie stało.
I really don't see what the big deal was.
Nie wiem, czemu robicie z tego sensację.
I, I heard you turned blue, your eyes bugged out, you, you did a, you did a header into a garbage can.
Podobno twarz ci zsiniała, gały ci wylazły i znurkowałeś do kosza na śmieci. Miał tylko mały napad lękowy.
You just had a minor, minor anxiety attack. Speak in very even tones, make no sudden moves.
Mów jednostajnym tonem i nie wykonuj gwałtownych ruchów.
Uh, I'm, I'm glad to hear it's, it's nothing serious.
Cieszę się, że to nic poważnego.
What's with your dolly?
Co to za laleczka?
The doctor gave it to me.
Lekarz mi ją dał. Mam ściskać pana Gugi, jeśli poczuję, że znów mógłbym się wyrypać.
I'm supposed to squeeze Mister Googie whenever I feel I might pitch over again.
I see.
Rozumiem.
So th there, there's nothing wrong with you physically.
Fizycznie nic ci nie dolega, po prostu szajba ci odbiła.
You're just a freaking nutcase.
Look, I'm not a...
So, Joe, now just calm down.
Uspokój się. Nikt nie uważa cię za wariata.
Nobody thinks you're crazy. Just squeeze Mister Googie and visualize your happy place.
Ściskaj pana Gugi i wyobrażaj sobie twoje ulubione miejsce.
Don't get confused again and squeeze your happy place and visualize Mister Googie.
Tylko nie pomyl się znów i nie zacznij ściskać swojego ulubionego miejsca, wyobrażając sobie pana Gugi.
How you doing, Joey?
Jak się czujesz, Joe? Jest w swoim ulubionym miejscu.
Yeah, well, he won't be there for long.
To nie będzie tam długo.
Plane's gone.
Samolot zniknął.
What, what, what do you mean the plane is gone?
Jak to samolot zniknął?
How can the plane be gone?
Jak mógł zniknąć?
Cord.
Kord.
All rise for the president of Sandpiper.
Proszę wstać, prezes idzie.
Where is the damn plane?
Gdzie jest samolot?
Oh, I leased it to a crop dusting company.
Wypożyczyłem go do opylania upraw. Co?
Squeeze, baby, squeeze.
Ściskaj, skarbie.
Okay, here's what's going on. Now, do you remember my really big idea?
Pamiętacie mój cholernie dobry plan?
Keep a squeezing.
Ściskaj.
Well, I called this friend of mine in the music business, and <laughs> are you ready for this?
Zadzwoniłem do znajomego z branży muzycznej i... Trzymacie się?
Okay, the Todds are going on a three-month tour, and we are gonna fly them.
Todd ruszają na trzymiesięczne tournée, a my będziemy ich wozić.
I mean, they are the hottest thing in country music right now.
To najmodniejsza kapela kantrowa.
Okay, just, just trust me.
Zarobimy więcej pieniędzy przez te trzy miesiące niż wy przez cały zeszły rok.
We are gonna make more money in three months than you guys made all last year.
The Todds?
Todd?
I love the Todds.
Uwielbiam je.
That is a great idea.
To świetny plan.
I mean, you know, it doesn't suck.
To znaczy nie jest beznadziejny.
Joe, do you hear that? Do you hear it?
Słyszysz to?
Hear what?
Co?
Nothing.
Nic.
Not a sound.
Żadnego dźwięku. W przeciwieństwie do tamtego rzęcha, to jest prawdziwy samolot.
Unlike that blender we used to fly, this is a real airplane. Come on, it's not that much different from ours.
Nie różni się tak bardzo od naszego.
Oh, yes, it is. We can't outrun this one.
Różni się. Tego nie da się wyprzedzić na piechotę.
Come on, admit it, Joey. This is a great airplane.
Przyznaj, że to odlotowa maszynka.
Come on, admit it, admit it.
Okay, all right, I admit it, I admit it.
Przyznaję, to najlepszy samolot, jaki w życiu pilotowałem.
This is a great plane. This is an incredible plane. This is the coolest plane I've ever flown.
A komu to zawdzięczamy?
Yeah, and who do we have to thank for all this?
All right, I know.
Wiem, szczeniak wymyślił cholernie dobry plan.
So the kid did have a really big idea.
You're damn right.
A wiesz, kogo wieziemy?
Believe who we have back there? Nina and Tammy Todd, the Todds!
Ninę i Tammy Todd.
I know, man.
Wiem, mam ich wszystkie albumy.
I love them. I have all their albums.
Motyle i anioły i łąki mgłą owiane przypominają mi zawsze nasze pierwsze spotkanie.
First kiss.
Uh, I wonder if this plane has ejector seats.
Ciekawe, czy te fotele są wyrzucane.
Attention! This is your co-captain, Brian Hackett.
Uwaga, mówi wasz pilot Brian Hackett.
We have reached cruising altitude.
Lecimy na wysokości przelotowej. Za chwilę stewardesa poda napoje.
Flight attendant, you may commence beverage service.
Na imię mam Casey i będę waszą stewardesą.
Hi, my name is Casey, and I'll be your flight attendant. And may I just say what an honor it is to serve you.
Obsługiwanie was jest dla mnie ogromnym zaszczytem.
I love all of your songs, especially Heaven is a Place Called You and, oh, what's that one from your first album?
Uwielbiam wasze piosenki, szczególnie Niebo ma twoje imię. I jaki ma tytuł ta z pierwszego albumu?
Double vodka rock.
Podwójna wódka z lodem.
Oh, I don't think I heard that song.
Tej nie słyszałem. To się przyzwyczajaj, bo ona często ją śpiewa.
We'll get used to it because she sings it a lot.
Okay. And what can I get you, Tammy?
A co dla ciebie, Tammy?
Oh, may I call you Tammy?
Mogę ci mówić Tammy?
No.
Nie.
Diet Coke.
Kole dietetyczną.
All righty then.
W porządeczku.
Diet Coke.
Kolę dietetyczną?
Talk about rearranging deck chairs on the Titanic.
Dla sprawczyni zatonięcia Titanica?
Oh, that's fresh, Mother. A slam at my weight.
Aluzja do mojej wagi, mamusiu?
Why don't you just slam back a couple more vodkas, you leathery old barfly?
Strzel sobie jeszcze parę wódek, stara Oliwiaro.
You know, I'm just gonna let that roll right off my back.
To mnie nie bierze. W przeciwieństwie do basisty, perkusisty i połowy sekcji dętej.
Yeah, just like the drummer, the bass player, and half the horn section.
What keeps you warm at night other than a big bucket of McNuggets?
A co ciebie ogrzewa w nocy poza wielkim kubłem McNuggets?
Two voices and one heart.
Jedno serce mówi mi, że nie rozdzieli nas już nic.
Nothing could ever tear us apart.
Nie zmuszaj mnie, żebym palnął sobie w łeb z rakietnicy.
Joe, please don't make me use the flare gun on myself.
Oh, sugar, Nina's glass is empty.
Kotku, szklaneczka Niny jest pusta.
Oh, really?
Dopiero ją napełniłam.
<laughs> I just set it down. Did you spill it?
Yeah, she spilled it right down her gullet.
Wylała się? Tak, prosto do gardła.
All right. Well, I'll just bring you another one.
Zaraz doleję.
And would you like something to snack on?
Podać jakieś przekąski?
I have some of those honey roasted peanuts.
Tak, torebkę orzeszków i wiązkę siana dla krasuli.
How about a bale of hay for Bessie over there?
Tinkle, tinkle. Coming right up.
Już się robi.
Tammy, I think we should go over some of the songs we're gonna sing tonight.
Powinnyśmy powtórzyć parę piosenek na dzisiejszy wieczór.
What, now, don't you mean the songs I'm gonna sing and you're gonna sway suggestively to, like the no-talent corn dog that you are?
Mówisz o tych, które ja będę śpiewać, a do których ty będziesz się sugestywnie kołysać, jak pozbawiona talentu Zdzira.
How dare you call me a corn dog?
Jak śmiesz nazywać mnie Zdzirą?
Well, hello, Dolly.
Witaj, chłopczyku.
Uh, hi, uh, excuse me, I, I don't mean to interrupt, but I uh, just wanted to introduce myself.
Przepraszam, że się ośmielam, ale chciałem się przedstawić.
I'm your pilot, Joe Hackett.
Jestem Joe Hackett, wasz pilot, i dodam, że zagorzały wielbiciel.
And may I also say, I'm one of your biggest fans.
Oh, and may I say, even though we just met, I'm one of yours.
A ja dodam, że choć się dopiero poznaliśmy, też jestem twoją wielbicielką.
Now, Tammy, move your fat bucket off that seat and let sweet and good-looking sit down.
Tammy, rusz swój tłusty tyłek i zrób miejsce temu dziubdziusiowi.
Uh, well, I...
Mam dość oglądania twojej starej, szpetnej, spreparowanej gęby.
You know, I'm sick and tired of looking at your old, ugly, reconstructed face.
Moo.
That's it. I'm not taking your abuse for the next three months.
Nie będę znosić przez trzy miesiące twojego chamstwa.
This tour is off. That's fine with me.
Tournée odwołane. W porządku.
Uh, wait, wait, you, you can't cancel the tour.
Nie możecie tego zrobić.
I should have dumped you years ago.
Powinna była już dawno cię spławić.
You don't me?
Ty mnie?
No, she, she didn't mean.
Ona żartuje.
The hell I didn't. From now on, this girl's going solo.
Odtąd ta dziewczynka śpiewa solo.
Solo, you're a team, two voices, one heart.
Jesteście duetem. Dwa głosy, jedno serce.
Who you kidding? You wouldn't last two weeks without me.
Beze mnie nie przetrwasz dwóch tygodni.
Oh, that's right.
Jasne.
All I can do is write, sing, and play beautiful songs.
Ja tylko umiem komponować, grać i śpiewać.
Who's gonna drain the liquor cabinet and bang the roadies?
Kto będzie obciągał flaszki i rżnął się z ekipą? Dość tego. Zaczekajcie.
Remember, remember the music.
Pamiętajcie o muzyce.
This is your co-captain, Brian Hackett speaking.
Mówi wasz pilot Brian Hackett. Zbliżamy się do Nowego Jorku, gdzie odbędzie się pierwszy koncert w ramach tournée Miłość leczy wszystko.
Now beginning our approach into New York, marking the first leg of the Todd's Love Heals All tour.
So please, fasten your seatbelts as we may be experiencing some turbulence.
Proszę zapiąć pasy, gdyż mogą wystąpić turbulencje.
Joe, when you squeeze this, do you feel yourself getting kind of turned on?
Joe, czy ściskanie tego cię nie podnieca?
No.
Nie.
Yeah, me neither.
Mnie też nie. Jak
How's your neck?
I'll let you know when I get some movement back.
twoja szyja? Powiem ci, kiedy wróci mi czucie i dziękuję za pomoc.
Oh, by the way, thanks for all your help.
Well, hey, you know, I wasn't worried.
Byłem spokojny. Nawet gdy Tammy waliła twoją głową w podłogę, wiedziałem, że panujesz nad sytuacją.
Even when Tammy was continually pile driving your head into the carpet, I knew you had the situation well in hand.
Yeah, I did too.
Ja też.
Tell you one thing, Butterflies and Angels has a whole new meaning.
Musisz wiedzieć, że motyle i anioły nabrały nowego znaczenia.
It's the last thing I saw before she punched my lights out.
To ostatnie, co zobaczyłem, zanim mnie znokautowała.
Listen, you swear something to me.
Obiecaj mi, że nikomu nie powiesz, że dałem się znokautować dziewczynie.
You swear you will never tell anyone I was knocked out by a girl.
Oh, Joe, you okay? I heard you got bounced around the cabin by Todd.
Joe, słyszałam, że Todd dała ci mały wycisk.
Well, look on the bright side.
Spójrz na to z dobrej strony, będzie co opowiadać wnukom.
At least we have a funny story to tell our grandchildren.
Yeah, assuming I can still have them.
Zakładając, że będę je miał.
She landed a few kicks, too.
Dołożyła też parę kopów.
So now the tour is off.
Tournée odwołane.
Now what do we do?
Co teraz robimy?
Oh, I don't know.
Nie wiem. Jestem pewien, że nasz przywódca wymyśli następny cholernie dobry plan.
I'm sure our fearless leader, Cord, will have another really big idea.
Um, yeah, about that.
W tej sprawie lepiej weź swojego Gugi.
Yeah, you may want to grab your Googie.
Why?
Dlaczego? Bo gdy Cord dowiedział się, co się stało, dał nogę.
Because when he found out what happened, he split. And Faye called a hotel and he was checked out.
Wymeldował się z hotelu.
Oh. What are you saying? He, Cord is gone?
Wyjechał?
Are you sure?
Gone.
Jesteś pewna? I jak się dziś czują moi kochani piloci?
So, how are my two favorite pilots?
Oh, well, look what the wind blew back in, huh?
Ciekawe, jaki wiatr ją tu przywiał.
Yeah, I can't believe you have the nerve to show both your faces back here.
Dziwię się, że masz czelność pokazywać tu swoje obie twarze.
Oh, Joe, I'm so glad to see you haven't lost that delightful sense of humor.
Joe, tak się cieszę, że nie straciłeś swojego cudownego poczucia humoru.
Look, Faye, if you think you're going to get back in our good
Nie wkupisz się z powrotem w nasze
No, no, Joe,
graces by...
łaski.
Joe, don't blame her.
Nie czepiaj się jej.
She's only doing what any threatened creature would do, trying to survive.
Ona tylko robiła to, co zrobiłaby każda zagrożona istota. Starała się przeżyć.
Yes, porcupines shoot their quills, skunk emits a big stink, and Faye, Faye just sucks up like an industrial hoover.
Jeżozwierze stroszą kolce, skunksy emitują wielki smród, a Fej płaszczy się jak walcowana blacha. Obaj jesteście czarujący.
Oh, well, I hate to say this, but the only thing worse than Cord being here is Cord not being here.
Mówię to z przykrością, ale jedyną rzeczą gorszą od obecności Korda jest jego nieobecność.
If his father finds out that he's gone, he's going to shut us down
Jeśli jego ojciec się o tym dowie, zlikwiduje firmę.
Yeah, well, luckily we don't have to worry
permanently.
Na szczęście nie musimy się o to martwić, bo jest w Singapurze.
about that because he's in Singapore.
Oh, no, he isn't.
Otóż nie.
Mister Clayton, what are you doing here?
Co pan tu robi?
I just came by to check on my investments and see my son.
Wpadłem rzucić okiem na moją inwestycję i zobaczyć się z synem.
How's he doing?
Jak mu idzie?
Well, <laughs> uh, that son of yours, he's something.
Pański syn to jest ktoś.
He's... He's a mover and a shaker.
To myślicie?
He's a doer and a thinker.
To twórca, to wizjoner.
He's a butcher and a baker.
Now, where is he?
Gdzie on jest? On myśli, on tworzy, on ma
He's a hustling and a bustling. He's a wheeling and a dealing.
He's a butching and a baking.
wizję.
All right, let's cut the runaround and tell me where my son is, okay?
Przestańcie wciskać mi kit i powiedzcie, gdzie jest mój syn.
Uh, uh, Joe, could you come out here, please?
Joe, mógłbyś przyjść na chwilkę?
Faye, we're in the middle of something here.
Jesteśmy zajęci.
Uh, Joe.
Joe,
Faye, we have an emergency.
dlaczego mnie wyciągnęłaś?
Why did you pull me out of there?
Hey, where do you think you're going?
A ty dokąd?
Um, just out for a little walk.
Na spacer. Do Londynu przez Nowy Jork?
New York with a connecting flight to London?
Look, I gave running this airline a shot.
Próbowałem zarządzać tą linią.
Okay, it didn't work out, so no harm, no foul.
Trudno, nie udało się.
Hold it, hold it. That's not the way it works.
To się tak nie dzieje.
Oh, sure it is. Just ask my father, he'll tell you.
Jak to nie? Spytaj ojca.
Cord never finishes anything.
Kord niczego nie kończy.
Cord is just a huge screw up.
Kord wszystko zawala.
Now, you listen to me, Cord.
Wiesz dobrze, że jeśli odejdziesz, twój ojciec zlikwiduje linię.
You know as well as I do that if you leave, your father's gonna shut us down.
Yeah. Well, sorry, that's not my problem.
To już nie mój problem.
Oh, yeah, yeah, it is your problem.
Owszem, twój.
This is not just about you.
Tu nie chodzi tylko o ciebie, ale też o innych ludzi.
It affects other people's lives, too. You know, like me, my brother, that suck-up Faye.
Mnie, mojego brata, tego podlizucha Fej.
Hey, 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 you say what you want about me, but you lay off that fine and good woman.
Obrażaj mnie ile chcesz, ale nie waż się oczerniać tej wspaniałej kobiety.
All right, all right, Cord, listen. Uh, I know that I had some problems with you being here, okay?
Słuchaj, wiem, że miałem opory co do ciebie, ale chcę ci coś powiedzieć.
But I, I want to tell you something. You did a really good job.
Świetnie się spisałeś.
I did?
Naprawdę?
Yeah.
Tak. Ten plan z tournée był doskonały.
Yeah, the tour thing was a great idea.
Wziął w łeb nie z twojej winy.
Okay, it didn't work out. That wasn't your fault. But you'll have other good ideas.
Będziesz miał inne.
Your father is wrong about you.
Twój ojciec mylił się co do ciebie.
And now's your chance to prove it.
Możesz mu to udowodnić.
Now, come on.
Chodź.
He's in the office right now.
Czeka w biurze. On tu jest?
My dad's here?
Yes.
Tak.
So you can either stay here and face this, or you can run away like you've done your whole life.
Możesz zostać tu i stawić mu czoło, albo zwiać, tak jak to robisz całe życie.
You're right.
Masz rację.
Good.
Świetnie.
So, ready?
Jesteś gotowy?
Yeah.
Tak.
See ya.
Trzymaj się. Ciąg dalszy nastąpi.